Jest prawdą powszechnie znaną, że jestem słaba, jeśli chodzi o serie książkowe. Często je porzucam gdzieś w trakcie albo kończę na pierwszym tomie. Z kilkoma wyjątkami. I dzisiaj, słuchajcie, będzie o takim wyjątku właśnie. Seria zwana pieszczotliwie przez fanów Diabełkami. Cykl Diabła Adriana Bednarka, tak wyczekiwany przez Was tutaj na kanale i na blogu, zwany również cyklem o Kubie Sobańskim. Zapraszam, słuchajcie, na kilka słów o tej serii, bez spoilerów. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny grudniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. To jest jedna z tych kryminalnych, thrillerowych serii, która poniekąd, słuchajcie, kwestionuje naszą moralność. Przed Wami Cykl Diabła, znany również jako cykl o Kubie Sobańskim, pióra Adriana Bednarka. Jak dotąd wyszło siedem tomów, siedem thrillerów i zaczynamy od Pamiętnika Diabła, Proces Diabła, Spowiedź Diabła, Wyrok Diabła, Piętno Diabła, Rywal Diabła i ostatni, najnowszy tom, czyli Pokusa Diabła. Wszystkie te tomy recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Zaczytani. I część z Was z pewnością zastanawia się, o co tej Kowalskiej z tą moralnością chodzi. A chodzi o to, słuchajcie, że śledzimy tutaj poczynania seryjnego mordercy. Tak, kochani, wchodzimy do tego mrocznego świata Kuby Sobańskiego, a ten wciąga jak diabli. Jakub Sobański to młody prawnik z Krakowa, który stoi u wrót tej wielkiej kariery. Może mieć wszystko, może mieć każdego, może mieć każdą. Jest przystojny, jest bogaty, jest ustawiony, działa jak lep na muchy, kiedy mówimy o pięknych, młodych kobietach. A szkoda, że za tą maską cherubinka nasz Kuba ukrywa martwy wzrok seryjnego mordercy. Rzeźnik niewiniątek, taki zyskał przydomek. Jego modus operandi ma bardzo charakterystyczne cechy. Do czasu. Kuba, słuchajcie, rozwija się. Z biegiem serii ewoluuje. Jego świat natomiast wypełniają już nie tylko potencjalne ofiary, ale także rywale i rywalki w tej psychopatycznej grze. To oznacza jedno. Oznacza walkę o władzę w samym piekle. No a my wiemy, diabeł może być tylko jeden. Dawno temu Bret Easton Ellis dał czytelnikom Patricka Batemana i jego kasety wideo. Natomiast Adrian Bednarek powołał do życia i wykreował naszego polskiego psychopatycznego seryjnego mordercę, jakim jest Kuba Sobański. Prawdziwy diabeł w ludzkiej skórze. Polish Psycho. Ten potwór o błękitnych oczach anioła. Od pierwszego tomu, czyli od Pamiętnika Diabła, Aż do ostatniego, jaki teraz się pojawił, ale kolejny już nadchodzi, czyli Pokusy Diabła. My, czytelnicy, na własne życzenie, słuchajcie, wchodzimy do samego piekła. Umysł Kuby, podobnie jak umysł wspomnianego Patricka Batemana, to umysł obsesyjny, umysł zapętlony, który potrafi zawiesić się na jednej konkretnej myśli, zafiksowany na konkretne wspomnienia, na konkretne doznania, zarówno te fizyczne, jak i te psychiczne, umysłowe. Czasami nawet możemy odnieść wrażenie, że on wciąż przetwarza te same myśli. To wszystko sprawia, że on jest jeszcze bardziej wiarygodny w swojej obsesji, w swojej potworności i w swojej chorobie, która go drąży od środka. On, słuchajcie, potrafi bredzić o raju, o demonach, o drapieżnikach i drapieżnicach, o ariach mroku i o innych takich napuszonych elementach swojej zwyrodniałej wyobraźni. To wszystko sprawia, że on jest jeszcze bardziej wyobcowany, słuchajcie, w oczach czytelnika. Kuby, słuchajcie, nie da się lubić, no nie tylko dlatego, że jest seryjnym mordercą, ale przede wszystkim dlatego, że w jego głowie, w jego sercu jest dudniący wieczny chaos. Nawet kiedy wydaje mu się, że odnalazł ciszę, że odnalazł spokój, to on wciąż sam też nie potrafi się w chaosie odnaleźć. Ale z czasem coś się zmienia. Tak czy siak, słuchajcie, jedno pozostaje pewne. Nie sposób mu nie kibicować. No właśnie, bo im dalej w las, słuchajcie, to my czytelnicy, nawet wbrew sobie, przyzwyczajamy się. Przyzwyczajamy się do tego mroku, do tej odwróconej moralności, do tego wypaczonego spojrzenia na świat, do tego charakteru właśnie zwyrodniałego, obcującego na granicach człowieczeństwa. Adrian Bednarek zastosował bardzo sprytny zabieg. On z tymi wszystkimi tomami nas uzależnił od Kuby. On nas uzależnił od tej jego chorej rywalizacji. On nas uzależnił od tej dominacji, której on pragnie, od tego szaleństwa, które go drąży, od tego głodu, który go wciąż pożera. Co więcej, on w każdej kolejnej części, tak jak powiedziałam, części jest siedem, e, ostatnia to Pokusa Diabła i będą następne. On, słuchajcie, w każdej kolejnej części tworzy jakby kolejne postacie, często bardzo podobne do samego Kuby. Tak, on, słuchajcie, otacza Kubę postaciami, które są w jakiś sposób do niego podobne. One też noszą maski, ukrywając pod spodem to swoje spotworniałe oblicze. I to wszystko sprawia, że nagle ten seryjny morderca w tym spotworniałym, diabelskim, piekielnym otoczeniu zdaje się być nam w jakiś sposób bliższy, a my jak te żaby gotujemy się powolutku. Każdy kolejny tom tutaj, słuchajcie, kontynuuje dzieje Kuby Sobańskiego i otaczających go właśnie osób, dorzucając kolejne i rozszerzając niego, jego pole działania.
Ale konsekwentnie Adrian Bednarek trzyma się tutaj ciemnych, mrocznych zaułków Krakowa. Także trzyma się pierwszoosobowej narracji, stąd potrafimy patrzeć na świat właśnie oczami seryjnego mordercy, dorzucając od czasu do czasu narrację trzecioosobową, która uzupełnia historię. To trochę tak, jakby zanurzyć się w jakichś chorych snach, jakichś majakach prawdziwego szaleńca, gdzie dobro jest jakimś chorym żartem. Tutaj króluje zło, czysta, nieskalana żadnym światłem ciemność. Kuba Sobański na dokładkę jest, słuchajcie, umęczony i udręczony tymi demonami, które pożerają go od środka. Często zupełnie rozkojarzony, ale nigdy na tyle, by nie zatriumfować. Jak widać, słuchajcie, Diabełki to jest bardzo charakterystyczna seria thrillerów, brutalna i nieokiełznana, rozpędzona i pełna zwrotów akcji. Na dokładkę z bohaterami, których często się boimy, których nie znosimy, którymi często gardzimy, a jednocześnie oni po prostu fascynują. Przyglądamy się ich zwyrodniałym poczynaniom z bezpiecznej odległości naszych foteli, naszych kanap i niech tak zostanie. Jedno trzeba przyznać, słuchajcie, postać Kuby Sobańskiego zostaje z nami. Ona działa na wyobraźnię. Nic więc dziwnego, że tylu czytelników, słuchajcie, czeka już na ósmą odsłonę serii, bo czekam również i ja. I słuchajcie, mega konkurs, wszystkie siedem tomów Diabełków do wygrania dla Was od wydawnictwa Zaczytani. A pytanie konkursowe brzmi: polećcie mi jakiś dobry kryminał, jakiś dobry thriller. Może być to książka, może to być film, może być to serial, może być to gra do wyboru, do koloru. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca roku, a jak wrócę po świętach i w nowym roku, to rozwiążę konkurs. Wyniki pojawią się w opisie pod filmem i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Ach, te diabełki, słuchajcie, ta seria budzi od samego początku kontrowersje właśnie dlatego, że spoglądamy na świat oczami seryjnego mordercy. I to spojrzenie jest naprawdę chore na głowę, <laughs> jeżeli mogę się tak wyrazić. Kuba Sobański to jest chory twór, to jest zwyrodniały twór. Adrian Bednarek nie pozwala nam o tym zapomnieć, pomimo tego, że tak jak powiedziałam, my się gotujemy w tym trochę, przyzwyczajamy się do jego poczynań, ale nigdy nie mamy takiego poczucia, że lubimy tę postać. Przynajmniej ja nie miałam ani razu takiego poczucia. Ta moralność jednak w moim przypadku nie zostaje odwrócona. Tak jak w przypadku Batemana, tak i tutaj, słuchajcie, nie możemy za bardzo zachwycać się poczynaniami naszego bohatera, bo nie ma czym tu się zachwycać. Możemy tylko oglądać te poczynania z bezpiecznej odległości i tak jak powiedziałam, albo z taką fascynacją podglądać to okrucieństwo, to zło, Albo z takiego bezpiecznego dystansu, właśnie z pogardą. No dla każdego coś miłego, że tak powiem. Każdy ma swoje własne emocje, kiedy czyta właśnie takie serie. Na pewno seria jest jedną z ciekawszych. No i dlatego się jej trzymam, <laughs> bo jak wiecie, ja w tych seriach za dobra nie jestem. Dajcie znać, czy znacie Pamiętnik Diabła i kolejne tomy i odsłony tej serii, czy śledzicie poczynania Kuby Sobańskiego, a może Was zainteresowałam na tyle, że teraz po nie sięgniecie. Możecie również poczytać o książkach na blogu Wielkiego Buka, do czego Was bardzo zachęcam, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!